Dyrektor Przyłucki wzywa panią, żeby jutro pani na sesji go przeprosiła i wskazała, że nie dysponuje wiedzą merytoryczną dotyczącą ogrodów zoologicznych. Pani to jutro zrobi?
E, Natychmiast, ja to zrobię natychmiast. Przepraszam wszystkich mieszkańców Poznania, że ten pan jeszcze jest dyrektorem ogrodu zoologicznego.
Czyli jutro pani dyrektora nie przeprosi, dyrektora Przyłuckiego.
Za co?
No, dyrektor tutaj dwustronicowe pismo napisał, to pewnie pani to czytała.
E, e, przytoczę jego ulubione powiedzenie, uważam, że są to dyrdymały. Tak? On lubi, lubi takie rzeczy opowiadać. E, ja bardzo bym prosiła, żeby on chociażby się odniósł do, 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 do wielu z tych rzeczy i państwo sobie zobaczą, e, czy on mówi prawdę, czy nie. Ja wiem, co mam, wiem, co mam w dokumentach, wiem, co usłyszałam od, od różnych osób i to specjalistów i pracowników. Ja potrafię to udowodnić i bardzo chętnie udowodnię to w sądzie, bo im więcej spraw sądowych, nawet z pozwu tego pana, tym więcej okazji dla mnie, żeby udowodnić, że ten pan na tę funkcję się nie nadaje, także jestem gotowa i bardzo chętnie naprawdę czekam, czekam na pozew.